Weźcie to zepnijcie, ja idę tam, do nich.
Naciągać, naciągać.
Chodźcie tutaj teraz. Ten bus jest krótszy i dużo tańszy. Jak się sprawdzi to, co mam pomysł w głowie, to się kupi dłuższego. Dobra, dawajcie. I o to chodziło, broda. Ale weź tak przyspiesz. Uro, ładuj, ładuj. Dawaj. To już starczy. Te, weźcie to zepnijcie, Jacek, wsiadać do samochodu, jedziemy na wagę.
Dobra.
Co, ale dzień się udał, co?
Niespodziewanie, ale się udał.
Co tu się wyrabia?
Niespodziewane, a tak zimno.
Chodźcie. Jedź kierownicą tam!
Ale go ciąga.
Jedź, jedź!
Gdzie jechać?
Czemu stanął? Czemu, Jacek, tu nie podjechałeś?
No nie pomyślałem.
A wy jakby coś, to też wysiądźcie i pomóc pchać.
Dobra, wyskoczcie. Dobra, to wjeżdżamy, oni popchną mnie.
No. Zawsze musi być coś.
Gadać, a nie kawę pić i siedzieć w samochodzie.
Jeszcze kawałek, panowie.
Jedź, nie stawaj, jedź!
Jazda obciążonymi autami po nieodśnieżonych drogach musiała tak się skończyć. Teraz priorytet jest jeden – wygrać pojedynek z zimą i zdążyć do skupu.
To ile było razem koni? 110 plus 4.
Jeden bałwan.
No i jak tam, Jacuś, wyszło?
3640.
No to weź, Jacuś, ten, weź to zlicz do kupy wszystko.
Razem jest 4 tony 840.
No to mówię, dzień zarąbisty, nie? Ty, taki tydzień i zaraz kontenery wyjeżdżają.
Gratuluję. Zaraz wyjedziesz na Wyspy Kanaryjskie.
Dobra, to ty wsiadaj w swojego, lecim, nie?
Tak jest. Lecimy.
Panowie, to zarąbisty dzień, nie? Także dziękuję i lecim się rozładować i na dzisiaj fajrant. Wsiadaj do samochodu.
Herbatka z cytryną, nie?
Dobry pomysł. Zarobiliśmy jakieś 4000. Każdemu po stówie to jest 500, koszta to jakieś 900 zł. Dla mnie zostało 3000 zł. Jestem zmęczony, ale zadowolony.
Jeżeli ktoś się zastanawiał, czy rozwój firmy Mariusza ma sens, to właśnie tak wygląda odpowiedź. 3000 zł to dniówka praktycznie nieosiągalna dla skromnej ekipy z jednym autem.